Czy nie sądzisz, że niezależnie od poglądów politycznych powinniśmy skupić się na zapobieganiu wojny, a nie przygotowaniu do wojny? Oczywiście, że tak. Tylko to nie od nas będzie zależało, czy wojna wybuchnie. To nie od NATO będzie zależało, czy Rosja zaatakuje Europę. W tym ujęciu, że to nie NATO podejmie tę decyzję. Taką decyzję podejmie Putin czy jego następca. Wydaje się, że po Putinie, nie wiem, jeśli nie, jeśli nie Putin, to nie sądzę, żeby było dużo lepiej, ponieważ Rosjanie po prostu potrzebują takiego poczucia, że są imperium, którego wszyscy się boją, więc będą wybierać takich, takich sobie władców. Rosjanie mogą żyć w biedzie, w gównie, ale byle czuli, byle czuli się mocarstwem. I to nie NATO, to nie sekretarz generalny NATO podejmie decyzję o wybuchu wojny, tylko ktoś w Rosji. Może nawet nie sam Putin, tylko ktoś z jego otoczenia naciśnie guzik. Więc to, co my możemy robić, żeby tej wojnie zapobiegać, to się zbroić, sprawia, sprawiając, żeby Rosja miała świadomość tego, że koszty wybuchu tej wojny dla Rosji byłyby po prostu ogromne. Czyli po prostu strategią odstraszania, nie? Może trzeba wziąć udział w programie Nuclear Sharing. Może trzeba zrobić wielkie wykopy, fosę z lawą na granicy z Białorusią i na granicy z okręgiem, okręgiem, okręgiem kaliningradzkim. Może trzeba tam coś jeszcze zrobić, nie wiem, ale na pewno coś trzeba robić. I takim też uważam elementem, o który powinniśmy dbać, jest odbudowa armii, odbudowa obrony cywilnej i sprawienie, żeby po prostu przeciwnik miał wiedzę i świadomość tego, że gdy nas zaatakuje, to my sobie poradzimy, nie? Że my nie poddamy się od razu, czy tam po dwudziestu dwóch dniach, tylko że wytrzymamy, przeżyjemy i że będziemy w stanie walczyć, czekając na pomoc aliantów, zadawać straty nieprzyjacielowi i jednocześnie nie martwić się o naszych obywateli, że nasi, że nasi obywatele sobie poradzą, bo będą po prostu do tego przygotowani. I to jest wszystko robialne, to wszystko da się zrobić i to wszystko robić powinniśmy. Więc gorąco zachęcam, żebyśmy pilnowali tego typu rzeczy, tego typu rzeczy, żebyśmy wymagali tego od polityków, nie? Żeby dyskusja była nie tylko o C P K, atomie, zasiłkach, niezasiłkach, tylko żeby była dyskusja na przykład o rozporządzeniu, jakie mają warunki spełniać schrony przydomowe. Nie ma tego rozporządzenia. Dlaczego go nie ma? Dlaczego nie ma obowiązku robienia schronów? Dlaczego nie ma obowiązku, że w każdym budynku wielolokalowym, czyli po prostu w bloku, tak jak jest obowiązek, żeby dla każdego bloku była odpowiednia liczba miejsc postojowych dla samochodów, dlaczego nie ma takiego obowiązku, żeby dla każdego bloku była odpowiednia liczba miejsc w schronach? Podziemne garaże można dosyć niedużym kosztem zaadaptować do celu schron-, do, do, do celu takiego doraźnego schronu. Nie, nie, nie powiem doraźnego schronienia, tylko takiego właśnie solidnego schronu, który pomoże w razie jakiegoś poważniejszego zagrożenia, a nie tylko wichury. To jest kwestia rzędu, nie wiem, dwudziestu tysięcy złotych na rodzinę. To jest nic.
Nie? Można. Dlaczego tego nie ma? Dlaczego tego nie wymagamy? Dlaczego nie wymagamy takiej poważnej dyskusji o y, przyszłości armii? Dlaczego nie, nie, nie domagamy się poważnej dyskusji o, o przyszłości poboru? Może wszyscy obywatele obydwojga płci powinni być przeszkoleni i później w, jakiś takich, w jakimś takim fundamentalnym, podstawowym zakresie strzelania z karabinu, udzielania pierwszej pomocy, reagowania, kiedy leżą miny. Dlaczego się Polak ma uczyć, jak wyglądają miny narzutowe z filmików na YouTubie? Bardzo fajnie, że takie filmiki powstają, nie? Ale dlaczego to ma być jedyne źródło wiedzy dla Polaka? I książka do P O, z której tak już nic nie pamięta. Dlaczego Polak ma się uczyć z książki od P O albo z jakichś książek, gdzie są błędne informacje na temat tego, jak brzmi alarm i co w tym alarmie jest? To wszystko można byłoby, tego wszystkiego można byłoby nauczyć ludzi na takim właśnie podstawowym szkoleniu i oni potem mogliby na przykład w firmach organizować y, jakieś oddziały obrony cywilnej, nie? Y, Czy firmy, czy, fir, czy firmy polskie są w ogóle gotowe do tego koncepcyjnie, że część ich pracowników może trafić na front? Czy polskie firmy są gotowe do tego koncepcyjnie, że ich pracownicy mogą ginąć? Zastanówcie się, nie? Czy wasza firma jest gotowa na to, że was zabraknie? Jaki jest problem, jak idziecie na urlop? Czy wszystko jest oprocesowane, udokumentowane do tego stopnia dobrze, że nowa osoba z innego działu zajmująca się waszą robotą będzie w stanie sobie z nią poradzić? Nie? No to a skoro nie może sobie poradzić, kiedy jesteście na urlopie, to czy poradzi sobie, kiedy zginiecie? Nie. Więc może tacy ludzie, więc może ludzie po przeszkoleniu wojskowym mogliby być zaczątkami takich komórek organizujących, nie powiem, że opór, ale organizujących właśnie przygotowanie na takie sytuacje kryzysowe w firmach, w rodzinach, w, w miejscowościach, we władzach samorządowych. Po kilku latach takiego poboru mamy kilka roczników osób, które mają ogromną wiedzę i są w stanie tę wiedzę wykorzystać w praktyce. Ta, ta, to szkolenie może trwać na przykład dwa miesiące. Możemy przyjąć, że skracamy czwartą klasę czy piątą klasę techników o miesiąc i opóźniamy rozpoczęcie pierwszego roku studiów o miesiąc, po to właśnie, żeby ci ludzie nie, no, mieli długie wakacje, zasłużyli, no ale może niekoniecznie muszą mieć cały czerwiec, cały lipiec, cały sierpień, cały wrzesień, nie? To, to może z tego wykroimy, damy im jeszcze dodatkowy miesiąc na, na koniec roku, koniec roku szkolnego i, i z tych pięciu miesięcy wykroimy dwa, żeby oni musieli przez te dwa miesiące być, no najlepiej, może nawet najlepiej skoszarowani, bo to się nie marnuje czasu na ich przyjazdy, spisanie listy obecności, rozdawanie sprzętu. Ale właśnie, żeby, żeby oni przez te na przykład dwa miesiące zostali solidnie przeszkoleni z takich rzeczy o charakterze fundamentalnym. I potem ustalamy na przykład, że część tych ludzi w razie czego trafia do obrony cywilnej, będzie organizować, nie wiem, usuwanie gruzów, oczyszczanie ulic z broni chemicznej czy coś takiego, a część będzie trafiać na front. W sensie może nie od razu, nie? Ich, ich, ich przeszkolimy w jakiś tam inny sposób. I tym sposobem mielibyśmy państwo naprawdę dobrze przygotowane do obrony już za kilka lat. Dlaczego takiej dyskusji nie mamy? No to, to przygotowujmy taką dyskusję. Wymagajmy tego od naszych polityków. Tu potem była druga część komentarza Tomka z Leszna, yy, że to powinniśmy skupić się na zapobieganiu wojnie, to gospodarka i bezpieczeństwo militarne. Oczywiście. Do bezpieczeństwa militarnego trochę wspomniałem, o, o takim rozwoju gospodarczym nie.